To jest zaświadczenie z Instytutu Pamięci Narodowej z dwa tysiące piątego roku. To zaświadczenie zostało wydane na moją prośbę w dwa tysiące piątym roku, dlatego że w tamtym czasie pojawiło się w obiegu nazwisko Stanisław Gawłowski przy okazji chyba listy Wildsteina. Ja zwróciłem się do Instytutu Pamięci Narodowej, żeby jednoznacznie wyjaśnić, czy to dotyczy mnie, czy jakiegoś innego Stanisława Gawłowskiego. To zaświadczenie dość jednoznacznie, właściwie nie dość, jednoznacznie stwierdza, że dane osobowe pana Stanisława Gawłowskiego, urodzonego dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego w Brzegu, nie są tożsame z danymi osobowe, osobowymi, które znajdują się w katalogu, w katalogu funkcjonariuszy, współpracowników, kandydatów na współpracowników organów bezpieczeństwa państwa oraz innych osób udostępnionym w Instytucie Pamięci Narodowej od dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące czwartego roku. A więc mam nadzieję, że od tego momentu, przynajmniej w tym miejscu, nie będzie wątpliwości, że to, co się dzieje w, w ciągu ostatnich godzin, nie dotyczy mnie, tylko być może jakichś innych osób, a jeżeli dotyczy mnie, to w trochę innym wymiarze. Rozdałem również Państwu jeszcze jeden dokument. Dokument, który został wytworzony przez Prokuraturę Rejonową w Koszalinie w dniu dziewiątego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Ten dokument dotyczy umorzenia postępowania związanego, postępowania, o które wniósł Instytut Pamięci Narodowej, oddział czy filia w Koszalinie, które dotyczył podrabiania, fałszowania dokumentów państwowych, dokumentów, które miałyby świadczyć, jakoby to ja i dzisiejszy burmistrz Darłowa, Arkadiusz Klimowicz, jesteśmy tajnymi, czy byliśmy tajnymi współpracownikami. Najpierw I P N jednoznacznie stwierdził, że te dokumenty to fałszywki i że zostały spreparowane i że one godzą w dobre imię i moje, burmistrza Klimowicza, i że są przestępstwem przeciwko dokumentom. Dyrektor oddziału Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Szczecinie wniósł do oddziału I P N w Szczecinie O to, żeby przeprowadzić rewizję w domach dwóch osób, Urszuli R. i Jana M. Te osoby są od wielu, wielu lat w bardzo dużym konflikcie ze mną. W przypadku Urszuli R. Ten konflikt trwa od czasu, gdy byłem zastępcą prezydenta w Koszalinie. Od tamtego czasu do dzisiaj włącznie bardzo systematycznie w różny sposób mnie atakuje, różne, od różnych stron internetowych począwszy, przez różnego rodzaju akcje, protesty, nie tylko w Koszalinie, ale w Warszawie. To jest działanie, które ma na celu zdyskredytowanie polityka opozycji. Mam takie wewnętrzne przeświadczenie, że to jest początek różnych niedobrych zdarzeń, które będzie dotyczyć wielu polityków opozycji. Kto inspirował dyrektora oddziału w Szczecinie? Kto go inspirował? Czy to była jego własna decyzja? Czy ktoś go inspirował do tego typu działań? Czy ktoś mu wydał polecenie? Więc nie mam zamiaru pisać, oczekuję, żądam wyjaśnienia tej sprawy.